Chodź tutaj ze mną, bo to autobusy jeszcze jeżdżą.
Super, wspaniały pomysł, bardzo się cieszymy. Swoje.
Co tutaj możemy zobaczyć? Szanowni Państwo, linia sto pięćdziesiąt, kto nie miał przyjemności jechać zabytkowym pojazdem w... Nie muszę Państwu przedstawiać, bo wy go bardzo dobrze organizacyjnie powiem o tej wycieczce sto pięćdziesiąt. Oprócz tego yy, oczywiście autobusy, które już zaparkowały, są do Waszej dyspozycji. Możecie do nich wejść, przyjrzeć się z bliska, zobaczyć.
Jelcze, te ogórki popularne, czyli Jelcze dwieście siedemdziesiąt dwa Max. No więc trudno jednym typem taboru prowadzić paradę i tak naprawdę paradę zrobiliśmy po raz pierwszy piętnaście lat temu. Tak samo na czele naszego przejazdu stanął autobus Rugby Express L, za nim Nysa N pięćdziesiąt dziewięć, Ikarus, i sam Autosan H. Jest nie tylko ten stary tabor, ale ten przede wszystkim nowoczesny, różnorodny, bo to nie tylko autobusy spalinowe, ale także autobusy elektryczne, ale autobusy hybrydowe, no i ten wypożyczony naszej krakowskiej komunikacji to autobus wodorowy. No więc jest co pokazać. Dzisiaj także jest co zaprezentować. Lila, która tutaj dzisiaj prowadzi naszą imprezę, powiedziała, że jest okazja do zobaczenia. Ja myślę, że warto wsiąść do któregoś historycznego autobusu na specjalnie przygotowanym przystanku tu obok budynku administracyjnego, przy drzewkach, przy naszym stoisku, aby skorzystać i zobaczyć, jak wygląda zajezdnia autobusowa wewnątrz, jak prowadzona jest obsługa autobusów. No, mówimy do Państwa. To są autobusy, które na co dzień tutaj stacjonują, obsługują. No i dzisiaj z uwagi na to, że jest niedziela, nie wyjechały z zajezdni.
Niedaleko napisu logo M P K S A w Krakowie, gdzie mogą Państwo wejść do środka, poznać, jest przewodnik. Pod namiotem nad takimi poważnymi miłośnikami komunikacji chcieliby Państwo uzupełnić swoją wiedzę, to myślę, że te książki będą jak najbardziej są wskazane. Idziemy dalej. Wspomniana wycieczka oczekiwania na przyjazd autobusu, bo widzę, że już nie ma ani jednego, ani drugiego i autosa. Od paradę mogliśmy bezpiecznie przyjechać na zajezdnię w Bieńczycach. Za to bardzo Dziękujemy panu policjantom. Eee, także jest Muzeum Inżynierii Techniki, z którymi również współpracujemy. Straż Pożarna, która e, również służy swoją.
Tam jest zbiornik, zbiornik powietrza, jako kompresor. I jak napompujesz powietrze w pole, to rośnie, twarda się robi opona, no to tutaj rozpycha. O, to też jest, o, to też jest ogórek. No.
To ile ma ciśnienie?
Co? Ale ja bym chciał topa.